V A T. Być albo nie być. Dzisiaj pomogę Ci zdecydować, czy warto być VAT-owcem. Kiedy V A T jest obowiązkowy? W dwóch przypadkach. Pierwszy, kiedy Twój przychód przekroczy dwieście tysięcy złotych. Jeśli prowadziłeś działalność gospodarczą niepełny rok, na przykład sześć miesięcy, to wtedy ten limit do V A T u wynosi sto tysięcy złotych. I drugi przypadek. Są branże, które ustawodawca, na które ustawodawca nałożył obowiązek zgłoszenia się do V A T u. Na przykład usługi doradztwa, usługi jubilerskie, sprzedaż towarów akcyzowych albo na przykład sprzedaż sprzętu elektronicznego, takiego jak komputery, ale tylko i wyłącznie przez internet. Dobrowolna rejestracja. Kiedy się opłaca? W dwóch przypadkach. Po pierwsze, kiedy Twoi klienci to firmy, które rozliczają się na V A T. Wtedy V A T nie stanowi dla nich realnego kosztu, a Ty będziesz mógł odliczyć V A T od swoich zakupów. I drugi przypadek, kiedy prowadzisz wysokie nakłady inwestycyjne. Wtedy będziesz mógł odzyskać V A T od wszystkich zakupów, które zrobiłeś. Na przykład usługi, na przykład sprzęt, na przykład materiały. Kiedy lepiej zostać niewatowcem? Kiedy Twoi klienci to osoby prywatne. Jeśli zarejestrujesz się do V A T u, to two-, cena Twoich usług wzrośnie o V A T, a osoby prywatne nie mogą tego V A T u odliczyć w żaden sposób. W związku z tym wolą, abyś był niewatowcem i wolą, aby Twoje usługi były tańsze. Na przykład fryzjerka, kosmetyczka, fizjoterapeuta. Podsumowując plusy i minusy bycia VAT-owcem. Plus, możesz odliczyć V A T od swoich zakupów. Minus, masz więcej obowiązków. Musisz prowadzić rejestry zakupu i rejestry sprzedaży, a także wysyłać deklaracje J P K co miesiąc. A dodatkowo, jeśli Twoi klienci to osoby prywatne, możesz być mniej konkurencyjny na rynku. Masz pytania o swoją sytuację? Zostaw komentarz. Odezwij się do nas. Pomożemy Ci dobrać najlepszą formę dla Ciebie.